Biżuteria złota i srebrna, zegarki, biżuteria Pandora. To najmilsze upominki. U nas największy wybór i najlepsze ceny. Zapraszamy po prezenty. Jubiler Monika, Kalisz, Galeria Carrefour.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek. Bogata oferta węgla luzem i w workach z polskich kopalń. Jesteśmy autoryzowanym sprzedawcą Polskiej Grupy Górniczej. Materiały budowlane Wesołek, numer jeden w Wielkopolsce.
Mamy poniedziałek, dwudziesty ósmy dzień stycznia. Rozpoczynamy nowy tydzień z magazynem miejskim. Witold Torbiarczyk, a na początek skrót najważniejszych informacji. Rolnicy zaczęli agropowstanie.
Najważniejszy postulat jest taki, że chcemy ochronić nasz rynek.
Drażniący zapach przy magazynie z chemikaliami w Szczypiornie interweniowała straż.
Wykonaliśmy <clears throat> pomiary przy, przy drzwiach, przy otwartych drzwiach tego magazynu i tam również nie wykryto żadnych niebezpiecznych substancji ani par oparów.
Energa M K S w półfinale Pucharu Polski.
Jeszcze do nas chyba nie dociera to, że jesteśmy w czwórce.
Agropowstanie także w południowej Wielkopolsce. Dziś rano rolnicy blokowali kilka dróg w naszym regionie. Kolumna traktorów powolnym tempem przemierzała między innymi główną trasę Kalisz-Ostrów w ramach ogólnopolskiego protestu rolników, którzy domagają się zmian w polityce gospodarczej obecnego rządu.
Rolnicy wyszli na drogi w całym kraju, także w Marchwaczu na Krajowej dwunastce, w Szczurach na jedenastce i na odcinku dwudziestki piątki między Kaliszem a Ostrowem Wielkopolskim. Około godziny dziesiątej w Skalmierzycach spotkało się kilkudziesięciu rolników z regionu. Charakter protestów, jak sami mówią, ma przypominać powstanie chłopskie.
Ten lewy pas, zresztą oni tego zablokują skrzyżowanie, tak jak ostatnio, nawrotka, tak, żeby zawrócić.
A żeby zawrócić. Tak to cały czas prawym przez skrzyżowanie.
Na, jak już wjeżdżasz na, na dwupasówce, no prawie, nie, ale tam jest dwupasówka.
No jest.
Od razu lewy pas i tylko lewym pasem jedziemy.
Aha.
Na czerwony nie patrz. Oni zablokują.
Kolumna ciągników wyruszyła w żółwim tempie w kierunku Ostrowa Wielkopolskiego i z powrotem do Kalisza.
Najważniejszy postulat jest taki, że chcemy ochronić nasz rynek, dlatego że my jesteśmy zalewani towarami ze wszystkich stron świata, bez żadnych badań, bez żadnych restrykcji. Każdy, co chce, może przywieźć do Polski, bez etykiety, bez niczego. Także my chcemy ten, zatrzymać wreszcie ten napływ różnych towarów.
Rolnicy mówią dość. Sytuacja polskiego rolnictwa w szybkim tempie pogarsza się, twierdzą uczestnicy protestu.
Nas by tutaj nie było, jakby było normalnie. Nie chcą z nami rozmawiać, dlatego jesteśmy.
Kto nie chce rozmowy?
Rząd nie chce, minister rolnictwa nie chce z nami rozmawiać.
Dlatego gospodarze wyszli na drogi. Od pierwszego stycznia rolnicy mogą handlować towarem również z odbiorcami detalicznymi, takimi jak restauracje, sklepy czy osoby prywatne. Rząd takimi decyzjami próbuje poprawić sytuację producentów, ale czy idzie to w dobrą stronę?
Jak pan myśli, że ktoś, kto ma dwadzieścia hektarów gospodarstwo, pozwoli sobie na to, żeby sprzedawać codziennie po dziesięć kilo jakiegoś towaru, czy jedną nogę od świni? To jest, to jest, to jest tylko i wyłącznie po to, żeby w jakichś małych miejscowościach, gdzie, gdzie jest daleko do dużych miast.
Od kwietnia zeszłego roku przedstawiciele polskiej wsi poprzez różnego rodzaju akcje próbują wpłynąć na ministerstwo. Świadomi sytuacji nieuchronnego upadku strategicznego sektora polskiej gospodarki podejmujemy wszelkie możliwe działania służące podniesieniu tego tematu do rangi, na którą zasługuje, informuje w oświadczeniu na portalu społecznościowym organizator protestów Stowarzyszenie Agrounia. Jeżeli dzisiejsze protesty nie wpłyną na stanowisko rządu, rolnicy zapowiadają, że w środę szóstego lutego przyjadą do Warszawy, żeby zamanifestować swoje potrzeby.
Alarm przy nielegalnym składowisku odpadów chemicznych w Szczypiornie. Wczoraj wieczorem przy budynku wyczuwalna była drażniąca woń. Na miejscu pracowało aż dziewięć zastępów straży, w tym strażacy ze specjalistycznej grupy ratownictwa chemicznego. Po ponad dwóch godzinach działań okazało się, że nie doszło do wycieku chemikaliów. Magazyn z niebezpiecznymi odpadami to zmora naszego miasta od kilku lat. Czy w najbliższym czasie uda się wreszcie zrobić z tym porządek?
O godzinie szesnastej trzydzieści otrzymaliśmy zgłoszenie z Centrum Zarządzania Kryzysowego, że dwóch strażników miejskich poczuło woń i drażniący zapach z magazynu przy ulicy Wrocławskiej sto sześćdziesiąt cztery. Na miejsce od razu skierowaliśmy pięć zastępów Państwowej Straży Pożarnej z Kalisza, a także specjalistyczną grupę ratownictwa chemicznego z Ostrowa Wielkopolskiego. Po dojeździe na miejsce nasze działania polegały na rozpoznaniu zagrożenia naszymi miernikami, to znaczy jedna rota ubrana w aparaty ochrony dróg oddechowych, Z miernikiem cały budynek obeszła dookoła. Nasz miernik nic nie wykazał. Po dojeździe grupy specjalistycznej z Ostrowa ich miernikami w ten sam sposób został sprawdzony budynek, również nic nie wykazały mierniki. Następnie przyjechała przedstawiciel Urzędu Miasta w Kaliszu, otwarł ten budynek. Niestety ze względu na ilość składowanego materiału nie mogliśmy się dostać do środka. Wykonaliśmy <clears throat> pomiary przy, przy drzwiach, przy otwartych drzwiach tego magazynu i tam również nie wykryto żadnych niebezpiecznych substancji ani par oparów.
Można powiedzieć, że na szczęście to był fałszywy alarm, tak?
No tak, no przypuszczamy, że mogła jakaś tam niewielka ilość jakiegoś rozpuszczalnika czy coś w tym stylu rozlać się, aczkolwiek była na, na tyle niewielka, że nasze czujniki nie wskazały nic, bo po prostu wiatr przegnał ten zapach dalej. Aczkolwiek możemy mieć takie zdarzenia częściej w tym miejscu.
Mhm. Dlaczego? Skąd to?
No, ilość zgromadzonych substancji w tym magazynie oraz sposób ich składowania po prostu powoduje to, że takie rozszczelnienia mogą się tam zdarzać co jakiś czas.
Dziś w ratuszu na temat nielegalnego składowiska odbyła się konferencja prasowa. Miasto czeka na decyzję Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w sprawie dofinansowania, usunięcia i utylizacji chemikaliów. Szerzej do tematu wrócimy w jutrzejszym magazynie miejskim.
Marcin Cieloszyk objął funkcję naczelnika Kancelarii Prezydenta Miasta Kalisza. Zgodnie z ustawą o pracownikach samorządowych obsadzanie stanowiska odbyło się na zasadzie przeniesienia z innej jednostki organizacyjnej miasta.
Marcin Cieloszyk jest absolwentem Akademii Ekonomicznej w Poznaniu. Posiada wieloletnie doświadczenie zawodowe w administracji samorządowej. Przez osiem ostatnich lat pracował w Miejskim Zarządzie Dróg i Komunikacji, cztery lata na stanowisku zastępcy dyrektora, a w kolejnych jako główny specjalista do spraw zamówień publicznych. Wcześniej przez ponad pięć lat był audytorem w Urzędzie Miasta Poznania. Posiada certyfikat audytora wewnętrznego. Jako szef nowo utworzonej kancelarii zajmie się głównie koordynacją pracy wszystkich wydziałów i jednostek organizacyjnych podległych bezpośrednio prezydentowi miasta w celu skutecznej realizacji najważniejszych planów i zadań zapowiadanych przez niego w kampanii wyborczej. Swoje doświadczenie wykorzysta także w zakresie nadzoru stanowisk do spraw audytu i kontroli, które włączone zostały w struktury Kancelarii Prezydenta Miasta.
Były piski, niedowierzanie, łzy wzruszenia i radość. Najlepsze zespoły czterdziestego pierwszego Ogólnopolskiego Festiwalu Zespołów Muzyki Dawnej Schola Cantorum nagrodzone. Jury uznało, że najwyższy poziom artystyczny reprezentował w tym roku zespół Discantus z Młodzieżowego Domu Kultury w Gdyni.
Muzyka średniowiecza, renesansu i baroku. Takie dźwięki dominowały w Kaliszu w minionym tygodniu już po raz czterdziesty pierwszy dzięki ogólnopolskiemu festiwalowi Schola Cantorum. Do naszego miasta przyjechało ponad dwadzieścia zespołów z całego kraju, by ulepszać swoje umiejętności, dzielić się doświadczeniami i by walczyć o prestiżowe nagrody. Koncert finałowy połączony z ogłoszeniem wyników konkursu odbył się w sobotni wieczór w auli Wydziału Pedagogiczno-Artystycznego U A M. Galę otworzyły występy młodzieży. Po wspólnym uroczystym wykonaniu wraz z publicznością pieśni Gaude Mater Polonia przyszedł czas na werdykt jury. Zespoły odbierały nagrody brązowe, srebrne i złote harfy Eola w poszczególnych kategoriach. Emocje rosły z minuty na minutę, bo na końcu ogłoszono zwycięzcę całego festiwalu.
Grand Prix Festiwalu oraz nagrodę pieniężną prezydenta miasta Kalisza w kwocie czterech tysięcy złotych i nagrodę pieniężną Banku P K O Banku Polskiego w kwocie dwóch tysięcy złotych oraz nagrodę pieniężną dla instruktora w wysokości siedmiuset sześćdziesięciu złotych otrzymuje Zespół Muzyki Średniowiecznej Discantus. Discantus!
Wszyscy laureaci odebrali nagrody z rąk Krystiana Kinastowskiego, prezydenta Kalisza oraz przedstawicieli władz wojewódzkich, reprezentantów środowisk kulturalnych, jurorów, sponsorów i partnerów festiwalu.
Jesteśmy po prostu, po prostu no, jesteśmy w szoku, w wielkim szoku. My nadal w to nie wierzymy i no, będzie impreza.
No po prostu w to nie potrafimy w to uwierzyć, bo no, to jest po prostu taki zaszczyt i no ja po prostu nie wiem, co powiedzieć.
Jesteśmy bardzo dumni, że właśnie udało nam się zdobyć to Grand Prix. Zupełnie się tego nie spodziewaliśmy. To było niesamowite uczucie.
Ewidentnie i bezspornie zespół Discantus był pod każdym względem lepszy od wszystkich innych. I jednogłośnie wiedzieliśmy, że to jest Grand Prix. Nie było wielu najbłyskotliwszych wykonań, ale było wiele bardzo dobrych wykonań i obiecujących i to błyskotliwe było naprawdę radujące serce.
Kalisz dla młodych pasjonatów muzyki dawnej to szczególne miejsce.
Dla mnie jest to najważniejsze wydarzenie w roku, bo to jest zupełnie co innego niż wszystkie inne wydarzenia. Naprawdę tutaj doceniają naszą muzykę, bo to jest dosyć nietypowa muzyka.
Bardzo.
Jest to też dla nas taki jeden z takich najważniejszych festiwalów.
Niewątpliwie, skąd u dzieci i nastolatków tak oryginalna pasja?
Prawdę powiedziawszy, to ja z Agatą przyszłyśmy w ogóle do pani Basi przez strach przed nauczycielką. I <laughs> później przyszła Ula i w sumie reszta i zaczęło się zespół.
Ogólnie ta muzyka jakoś tak uspokaja, jakoś tak jest taka piękna, jest inna niż wszystkie i się różni.
Przede wszystkim to, że możemy się przenieść do tych dawnych czasów, do średniowiecza, możemy się w to wczuć. Dzięki temu zespołowi postanowiłam powiązać swoją przyszłość z muzyką.
Sukces zespołów to również sukces instruktorów szkolących młodych artystów. Jak zarazić uczniów miłością do dźwięków średniowiecza, renesansu czy baroku?
Ja mam takie szczęście, że pracuję w szkole podstawowej, więc wyłapuję sobie te zdolne dzieci. I wbrew pozorom, bo to dzisiejsze czasy, elektroniczne czasy, gdzie dzieci znajdują zadowolenie zupełnie w czymś innym, to wbrew pozorom takie wspólne muzykowanie daje im wiele, wiele radości, wiele satysfakcji przynosi. A te chwile tutaj spędzone w Kaliszu to są chwile niezapomniane.
Tę atmosferę przez wiele lat budowało i buduje mnóstwo osób. To mrówcza praca, której często nie widać, podkreślała Małgorzata Jackowska, prezes Kaliskiego Stowarzyszenia Edukacji Kulturalnej Dzieci i Młodzieży Schola Cantorum, która za swój wkład w rozwój festiwalu otrzymała specjalne podziękowania. Gratulacje wszystkim uczestnikom, instruktorom, organizatorom i jury na koniec złożył prezydent Kalisza Krystian Kinastowski.
To również wy, dzięki swojemu dorobkowi, dzięki temu, że, że jesteście z nami, e, odpowiadacie za poziom tej imprezy, podnosicie jej rangę i nadajecie jej prestiż. Dzięki wam te nagrody ważą tyle i tyle, ile ważą. Wiemy, jak słyszeliśmy, jakie emocje e, wywołują wśród laureatów i za to również Państwu e, chciałem podziękować.
Prezydent dokonał uroczystego zamknięcia festiwalu. czterdziesta druga Schola już za rok.
A w magazynie miejskim Czas na Sport trwa piękna przygoda piłkarzy ręcznych Energa M K S Kalisz w rozgrywkach P G N I G Pucharu Polski. W sobotę podopieczni Patrika Liljestranda pokonali w arenie drużynę Górnika Zabrze dwadzieścia siedem do dwudziestu pięciu i awansowali do półfinału pucharowych zmagań. Uczynili to po raz pierwszy w najnowszej historii kaliskiego szczypiorniaka.
Po wyeliminowaniu drużyn z Kwidzynia i Piotrkowa Trybunalskiego kolejnym rywalem Kaliszan w rozgrywkach P G N I G Pucharu Polski był Górnik Zabrze. To aktualny wicelider Superligi, więc to on był faworytem ćwierćfinałowego spotkania. Hala Arena znów jednak przyniosła szczęście gospodarzom. Po zaciętym meczu pokonali oni trudnego przeciwnika dwadzieścia siedem do dwudziestu pięciu, dokonując tym samym historycznego wyczynu. Wcześniej bowiem żadna kaliska ekipa nie znalazła się w najlepszej czwórce krajowego pucharu w piłce ręcznej.
Jeszcze do nas chyba nie dociera to, że jesteśmy w czwórce. Wydaje mi się, że nikt się tego tutaj nie spodziewał. Fajny mecz zagraliśmy w Piotrkowie. Dzisiaj potwierdziliśmy to, że jesteśmy naprawdę w fajnej formie. Widać tutaj już pracę <laughs> nowego trenera.
Podopieczni Patryka Liljestranda prowadzili do przerwy czternaście trzynaście. W drugiej połowie raz jeden, raz drugi zespół przechylał szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Na cztery minuty przed ostatnią syreną Kaliszanie tracili do rywala dwie bramki, ale decydujące fragmenty należały już do nich. Najpierw po rzutach Marka Szpery i Macieja Pilitowskiego wyrównali stan na dwadzieścia pięć do dwudziestu pięciu, a potem dwa gole dołożył Artur Klopstek. Swoje w bramce zrobił też Łukasz Zakreta, który na pół minuty przed końcem popisał się kapitalną interwencją.
Zespół z Górnika jest świetnym zespołem. Dużo było tych na początku, w pierwszej połowie przede wszystkim tych rzutów sam na sam. Tam ciężko było mi wejść w ten mecz, no ale druga połowa dzięki chłopakom troszeczkę spłaszczyli i pozwoliła mi odbić, odbić kilka piłek.
W gronie czterech półfinalistów P G N I G Pucharu Polski oprócz kaliskiego zespołu są sami medaliści Mistrzostw Polski z poprzedniego sezonu: P G Vive Kielce, Orlen Wisła Płock i Azoty Puławy. Półfinałowe pary wyłoni losowanie, a mecze rozegrane zostaną w marcu.
Dla mnie no to życiowy, życiowy sukces jak na razie i mam nadzieję, że to jeszcze nie koniec, także czekajmy dalej na rozwój sytuacji, oby <laughs> nam się udało gdzieś jeszcze dojść dalej do finału, no byłoby super.
Po pucharowych bojach teraz kaliszanie w pełni koncentrują się na lidze. Zmagania wznowią w najbliższą środę. O godzinie osiemnastej trzydzieści w hali Arena podejmą Azoty Puławy.
Dla nas to materiał inny niż wszystkie. Jest o końcu pewnej epoki i kresie pewnej podróży. Jest też o początku nowej drodze i nowych możliwościach. Z naszą redakcją pożegnał się Robert Kuciński, osoba, która jak nikt w naszym mieście potrafiła wyjaśnić zawiłe meandry świata sztuki. I chociaż z kulturą nie zrywa, od dziś obejmuje posadę wicedyrektora Centrum Kultury w Koninie, to mamy świadomość, że z naszej dziennikarskiej rodziny odchodzi nie tylko specjalista, ale przede wszystkim wspaniały kolega.
Bo chyba w sercu drgnie nam coś i czasem w oko wpadnie ktoś. Lecz
Przecież to nie to, co kiedyś chata szkło. I bez problemów jakoś szło.
Z daleka rozpoznawalna sylwetka, charakterystyczny głos, ogromna wiedza, wysublimowany żart i poczucie estetyki. Tym zawładnął sercami tysięcy radiosłuchaczy. Później zaskarbił sobie sympatię widzów naszej telewizji. Tak minęło ćwierć wieku i przyszła refleksja, że być może czas na wejście na nową zawodową drogę.
To niezwykle trudna decyzja. trzynaście lat w radiu, dwanaście lat w telewizji. Właściwie to nie jest zawód, tylko życie, więc ja będę musiał się nauczyć żyć trochę inaczej. No a przede wszystkim muszę się pożegnać z wieloma osobami, z którymi pracowałem przez wiele lat i to jest najtrudniejsze. To jest najtrudniejsze, bo, bo, bo to są ludzie, na których zawsze mogłem liczyć, którzy także mogli liczyć na mnie, tworzyliśmy zespół. No właśnie, jadę, żeby stworzyć nowy team.
Robert to ważna i wpływowa postać kaliskiej kultury. Równie dobrze odnajdywał się w towarzystwie aktorów i ekscentrycznych reżyserów, wśród wrażliwych artystów plastyków i efemerycznych, a często fanaberycznych muzyków. Nieodparty urok i wiedza oraz chęć przekazywania kaliszanom, ale też często nam, jego redakcyjnym kolegom, że świat artystów jest labiryntem, w który warto zabłądzić, sprawiały, że jak nikt w naszym mieście potrafił opowiadać o zawiłościach sztuki.
I pamiętajcie, drodzy panowie, że efektem wizyty Barbera jest nie tylko wiele łagodniejszy.
Umiejętności będzie wykorzystywać dalej, jednak już z dala od rodzinnego miasta, z dala od nas, z dala od naszych widzów.
Instytucja kulturalna nie jest dla mnie niczym nowym, ale jednak będę tam funkcjonował w inny sposób. Przyjmuję na barki inny rodzaj odpowiedzialności, bo będę odpowiedzialny za organizowanie imprez kulturalnych, za ich promowanie. No i to w mieście, w mieście, które nie znam aż tak dobrze jak Kalisz.
W poniedziałek, z czego jesteśmy dumni, Robert obejmuje funkcję wicedyrektora Centrum Kultury i Sztuki w Koninie i zachęca, by kaliszanie też tam szukali nowych wrażeń estetycznych, za których jakość będzie teraz odpowiadać. My, życząc mu powodzenia, mamy nadzieję, że Konin to tylko epizod i niebawem ponownie będziemy mieli go w Kaliszu.
Koninowi gratulujemy pozyskania takiego fachowca, a my obiecujemy Robertowi, że kultura w magazynie miejskim nadal będzie miała się dobrze i będzie stać na wysokim poziomie. Na koniec zaproszenie na nasz portal. Tam piszemy między innymi o tragicznym finale zdarzenia w Russówku w gminie Żelazków. Nie żyje czterdziestolatek, który stracił przytomność podczas prac w silosie. Przyczyny i okoliczności jego śmierci wyjaśni prokuratorskie śledztwo. I tą informacją kończymy magazyn miejski. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Spokojnego i dobrego wieczoru. Do zobaczenia.
Dzisiejszy wieczór pochmurny ze słabymi opadami deszczu ze śniegiem. Na termometrach zero, ciśnienie niskie dziewięćset siedemdziesiąt sześć hektopaskali. Wiatr słaby, w nocy pogodnie jeden stopień mrozu. Wtorek z zachmurzeniem całkowitym, ale bez opadów. W południe zero na termometrach, wiatr umiarkowany z zachodu. Ciśnienie nadal niskie dziewięćset osiemdziesiąt pięć hektopaskali.